Moi drodzy, w centrum Alicante, w bardzo atrakcyjnej dzielnicy, mamy do sprzedaży dwa ostatnie mieszkania, dwie ostatnie nieruchomości. Jedna z jedną sypialnią, jedną łazienką, z ogromnym tarasem i solarium o powierzchni pięćdziesiąt pięć siedemdziesiąt sześć metra kwadratowego. Mieszkanie ma pięćdziesiąt osiem metrów kwadratowych, cena dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy oraz drugie mieszkanie z trzema sypialniami, dwiema łazienkami o powierzchni aż stu trzydziestu dziewięciu metrów kwadratowych. To wszystko mamy w centrum Alicante, moi drodzy, z ładnymi widokami, z doskonałą komunikacją autobusową, metrem, pociągiem również z Alicante, który doprowadzi Was we wszystkie zakątki Europy. Dzielnica Florida jest bardzo blisko położona portu, bardzo blisko położona plaży, ale co najważniejsze, z tej lokalizacji w jedenaście minut możemy znaleźć się na lotnisku w Alicante, skąd możemy polecieć, gdzie nam się podoba. Hiszpania czeka na Ciebie. Adios!